Co będziemy?
Wycudować.
Wycudować. Piękne słowo. Słowo twórczość zrobiłaś teraz. Wycudować. Ja miałem się z słów. Dobra, będę się, będę się tłumaczył. Dobra. No to cóż, po coś, po coś tu jesteśmy? Po co tu jesteśmy? Żeby czynić cuda? Czy żeby wytwarzać cuda? Czy żeby wy, wycudowywać cuda? Próbujemy ogarnąć?
Żeby tworzyć cuda, tak?
Żeby tworzyć cuda.
Mnie się cud kojarzy z czymś wyjątkowym. I to było takie pierwsze moje skojarzenie.
No nie wiem, tak.
Można bardziej. Może być tak? Pasi?
A co to jest?
Serduszko.
Może być?
Może.
Dobra. Cyk. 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 Jesteśmy? Jakie słowo robimy?
Wnętrze.
Cud. Tak?
Mhm.
Gdzie umieszczamy trzy literki? Jaki pomysł macie?
Tych trzech obszarów.
Człowiek. Na tu.
No. Gdzie C, gdzie U, gdzie D? Jakieś propozycje.
C na jedenastej, U na
Jak?
C, U, D.
drugiej.
C, U, D?
Tak.
Czemu tak?
Bo to wszystko, co jest cudem, jest w, w środku to właśnie, co czujemy.
Dobra. Spróbujemy zanotować twoje C, U, D i pokazałaś w tą stronę, tak?
Tak.
Dobra, ktoś jakiś pomysł.
A w sercu?
Zostawiamy na chwilę. Tam coś wyjątkowo powiem na końcu.
To o jedną w prawo.
Co jedno w prawo? Czy twoja jest tutaj C, U, D, tak?
Tak, u góry.
Jedno w prawo. Tak? I teraz jeszcze telefon do przyjaciela. <laughs> Tak? Tak?
Jeszcze jedną.
Czy jeszcze jedną? C, tak? U, D, tak? Teraz się wytłumacz, Wojtek, dlaczego tak powiedziałeś. Dlaczego tak? Ktoś stoi nogami na ziemi? Stoicie nogami na ziemi? Doświadczacie ciałem bycia tutaj?
Tak.
Tak? C jak ciało. Jest?
Mhm.
U jak umysł.
U jak umysł.
D jak dusza.
D jak?
Dusza już.
D jak dusza.
O te trzy rzeczy trzeba dbać. O co, o co perfekcyjnie nas starają się nauczyć dbać? Wracamy do szkoły podstawowej, średniej, yy, studia doktoranckie, profesorskie. O co najbardziej nam mówią, żeby dbać?
Umysł.
O to mówią coachowie, których bardzo szanuję.
Ciało.
Tacy coachowie trafiają do mnie. Bardzo serdecznie się cieszę, że trafiają do mnie, bo jak przegrzeją w umyśle, to im kurna czegoś brakuje. Zastanawiają się, że coś jeszcze. Coachowie są fajni. Tylko przeważnie lizną tego, zapomnieli o tym. I coś im brakuje. No i co? Jakie było pytanie?
Czego nas uczą w szkole?
Czego nas uczą w szkole?
No to na pewno ciało.
Żeby być dobrym, żeby być posłusznym.
Czego nas uczą w szkole?
Dbanie o ciało, zdrowie.
Dbanie o ciało. Zdrowie, tak? Napiszę w cudzysłowie zdrowie. Czyli, jak Wojtek mówi, jak jeść. Czyli dieta?
Tak.
Tak?
Zapominają o tej strefie właśnie umysłu, duszy.
O strefie umysłu i o duszy. Ale musi być między tym jakaś różnica, bo można by uogólnić, tak na początku patrząc, można powiedzieć, że jest ciało i coś tam jeszcze.
Mhm.
Tak? Ale jeśli coś jeszcze jest rozdzielone, to teraz rozróżnijmy umysł i rozróżnijmy duszę. Czym się różni umysł, a czym się różni dusza?
Nie wiem, świadomość od podświadomości, świadomość to jest umysł, podświadomość to jest dusza.
Świadomość i podświadomość. Uogólniamy oczywiście, bo to musielibyśmy sześć godzin, ale nie o to chodzi.
Mhm.
Dobra? Gdzie jest świadomość?
W umyśle.
Tak, tu jest świadomość. Tak? A dusza?
W podświadomości.
Podświadomość. Wiecie, że w naszym państwie jest wszystko na plus, tak? Nie? Mosty plus, osiemset plus.
pięćset osiemdziesiąt.
Tak? Wszystko na plus.
Mhm.
To tu jest też wersja plus. Uwaga. Bo podświadomość jest bramą do, tak to narysuję, nadświadomości. Słyszał ktoś o tym kiedyś?
Czyli co, świadomość o podświadomości jakby?
Poprzez, poprzez podświadomość do nadświadomości. Jeśli nie uporządkujemy podświadomości, nie dostaniemy się do nadświadomości. Dlatego jak ktoś jest u mnie na sesji i mu mocno naciskam, jego boli, że ja mu coś po, zrobiłem, mówi, kurde Wojtek, przestań już mówić do mnie, przekopuję się przez jego podświadomość. Walę młotem albo omijam myślokształty tak, żeby poleciał ping do nadświadomości, żeby zainspirować. Ktoś tego wczoraj doświadczył?
Dostałam właśnie es em es a odnośnie ciebie wczoraj. Wstałam dziś bez bólu pleców, ogólnie wszystko okej. Gość jest niesamowity.
Ja tylko chcę was nauczyć mechanizmów. Nikomu nie wchodzę w życie, nikomu nie wchodzę w życie i tak, i tak dalej.
Zobaczymy, co będzie z moją ręką.
Ja nie, nie jestem od tego, żeby rozgrywać wasze życie. Ja tylko was chcę zainspirować. Dobra? Nadświadomość. Nadświadomość, chyba na czerwono powinienem napisać, to kosmos. A w kosmosie jest biblioteka. Niesamowita. Wszystkich waszych myśli. Wszystkich myśli, wszystkich ludzi, wszystkich myśli, wszystkich istot. I możecie wybierać to, co chcecie. W bibliotece jest pierdyliard pokoi. Pierdyliard. Wybieracie to, co chcecie. Dlaczego? Bo jest prawo, kto pisze, zapisuje prawo wolnej woli. Prawo wolnej woli mówi, rób co chcesz. Jest? Można być? Oczywiście zastanów się, czy tworzysz, czy niszczysz. Logiczne?
A skąd, a skąd wiedzieć, co naprawdę chcemy?
Skąd wiedzieć, co naprawdę chcemy? Jest takie słowo, które się nazywa pragnienie. To wcześniej, to nie, nie, nie ma znaczenia wcześniej, co mówiłem, tak? Pragnienie. Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że szłaś w góry na szczyt i chciało ci pić, ale nie miałaś w plecaku wody? No przynajmniej hipotetycznie możesz sobie wy, wy, wyobrazić, tak? I wiesz, że na, na szczyt jest dziesięć kilometrów. Po prostu jest dziesięć kilometrów. Idziesz w te góry. Mówisz, kurna, chce mi się pić. I stoisz przed brudną kałużą. Brudna, syf.
Mhm.
Błoto. Napijesz się?
No, jeżeli tak już bardzo, bardzo będzie chciało mi się pić, to tak, tak, tak.
Na pewno weźmiesz błoto i się napijesz błota?
Myślę, że nie.
Znaczy jakbym umierała może. <laughs>
Myślę, że nie. Nie napijesz się.
No jakbym umierała.
Ufasz sobie, że jeśli jest dziesięć kilometrów, to co mówi logika?
Że będzie przetrwasz.
Że gdzieś jeszcze po drodze czysta kałuża będzie.
Będzie.
Napijesz się? Nie. Idziesz dalej. Pragnienie jest czymś takim, że jak pragniesz i wiesz,
Idziesz dalej.
Mhm.
idziesz dalej. Tak? Dla tych, którzy e, lubią oglądać filmy, jest wiele bardzo mądrych filmów. Jednym z bardzo mądrych filmów i tak zwany koniecznie do obejrzenia, do zrozumienia jest film Incepcja. W drugiej scenie tego filmu jest odpowiedź na jeden ze sposobów nasze życie. Nazywa się to? Jakie słowa kto oglądał? Sylwia, pamiętasz, co ci opowiedziałem? Zanotowałaś? Odrobić jeszcze raz, odrabiam jeszcze raz. Powtórka z wczorajszej lekcji. Idea. Raz idea usłyszana, nie da się jej odkodować, zdekodować. Czyli jak coś słyszę, jest fajne, jest zajefajne, nikt mi nie odwiedzie. Facetom powiedz, że mogą kupić sobie Porsche dziewięćset jedenaście. Wszystko zrobią, żeby, żeby kupić. Dlaczego zrobią, żeby kupić?
Poprzez czucie, materię, tak długo będą tworzyć, aż doświadczę emocji. Chodzi o to, żeby wejść, doświadczyć emocji poprzez materię. Nieważne jest, metoda jest nieważna. Dlatego nie wolno nikogo krytykować. Rozumiemy? Nikogo nie wolno krytykować, bo nieważne, jak on do tego dojdzie. Nie wiemy, jak chce, jakie jest czyjeś pragnienie, marzenie. Ktoś do tego pragnie dojść. Pragnienie jest jak wody, więc jak wiesz, że i tak to zrobisz, to to zrobisz.
No i właśnie jeszcze nie wiem dokładnie, czego pragnę.
To jak, to, to jak sobie podniesiesz wibrację i do, dogmerasz się tu, nikt cię nie odwiedzie. Pojedziesz na drugi koniec świata i tak to zrobisz. Nikt cię nie odwiedzie. Bo jak tu doświadczysz z duszy tego, co jest twoje, mnie już nikt nie, mnie już nikt nie odwiedzie od tego, co robię. Nikt mi nie skrzywi. Może się wszystko wydarzyć wokół, nie ma dla mnie znaczenia. Ja i tak wiem, dokąd idę. Wiem, co głębiej pogłębiam to swoje, czego, to, to swoje pragnienie, którego chcę doświadczyć. Dobra? Fajne? Wracamy do ziemi. Ciało, żebyśmy poukładali. Tak? Patrzcie, ile się mówi o tym, żeby konkretnie jeść. Fajnie, w sposób poukładany. Tak? Jak myślicie, dbacie o siebie?
Mm.
Nie dbamy.
Ja myślę, że dbam.
Staramy się.
Staramy się. Są konkrety. Dobra? Nie będę w stanie dzisiaj tutaj rozwinąć, bo musiałbym długo. Niektórzy sobie do mnie zadzwonią, z niektórymi się spotkam, będę tłumaczył. Nie ma też jednej wersji na wszystkich, żeby było jasne. Nie ma jednej wersji. Pięć lat, pięć lat szukałem geniusza, z którym współpracuję. Jest to lekarz, naturopata z trzydziestoletnim doświadczeniem. Wymyśliłem sobie, czytając książki, słuchając różnych rzeczy z, na YouTubie, spotykając się z różnymi ludźmi, zadając pewne pytanie, wymyśliłem sobie w głowie pewien konstrukt, który bardzo wierzyłem, pragnąłem tego doświadczyć, używając tego słowa co wcześniej, pragnąłem tego doświadczyć, że to tak musi być. Czyli a, musi być schemat dojścia do zdrowia fizycznego, fizycznego w momencie, kiedy ktoś tylko, uwaga, popełnia drobne błędy. Zaraz powiem o emocjonalnym zdrowiu, a teraz mówię tylko o fizycznym. Dla mnie fizyczne zdrowie ma trzy aspekty w jednym z przestrzeni. Wirus, bakteria, grzyb. Możemy mieć za dużo grzyba, za dużo wirusów i za dużo bakterii. Tak co do uogólnienia. Pewnego pięknego dnia, kiedy zdaliśmy egzamin w cechu, w Rybnickim Cechu Bioenergoterapeutów i Radiestetów i teraz babam, pochwalę się, którego teraz jestem szefem. W, po egzaminie poszliśmy sobie do knajpy coś zjeść, a potem koleżanka Ania, hajduczenia z Olsztyna, której, do której sobie przez długi czas jeździłem ćwiczyć qigong, mówi: chodź Wojtek, jedziemy do Przemka, u Przemka sobie coś tam pogadamy, pośmiejemy się. Nie wiedziałem, że wtedy jadę również do gabinetu Przemka i spotkam tegoż naturopatę genialnego. I tenże naturopata genialny zaczął tą Anię badać.
Ja siedziałem z boku i mi szczęka zaczęła spadać. Słucham gościa trzydzieści minut, co mówi i mówię do, do końca do niego, pięć lat cię szukałem. Mi zabrakło słów. Wszystko, co robisz, jest moją wymyślną metodą, tylko nie wiedziałem, jak to zrobić. Czyli wymyśliłem sobie, że tak można pracować, rozumiecie? Wykoncypowałem sobie, że musi to być mierzalne przed, mierzalne po i musi być mierzalna zmiana. I nagle gość mówi do Ani, tam trzy do sześciu miesięcy poprawi ci się, przyjdziesz, jeszcze raz jesteś zdrowa. O co chodzi? To, to, to ci już zeszło, tu poprawiłeś i tak dalej. Ja po prostu oczy mi się zaczęły turlać. Nie wierzyłem w to, co mówi, co, to, co on mówi. Czyli jak gdyby w ogóle zacząłem sobie, no nie wierzyłem w pierwszym odczuciu, tak? Mówię, jak? Mówię, no nie mogę też usiąść? Chodź. Pach, pach, pach. Okej. Zaczęło mi świtać, że w takim razie niby coś robię dobrze, ale mógłbym jeszcze lepiej. I teraz powiem Wam taką rzecz, siedemdziesiąt procent ludzi, którzy przewija się przez mój gabinet, trafia do tego naturopaty. To, co mówiłem wcześniej. Nie wymyślam koła na nowo. Oczywiście ogarnę w jakimś aspekcie naturopatę, ale wolę koło, koło siebie znaleźć trzech, czterech, dziesięciu pasjonatów, którzy mają wiedzę lekarską, rozumiecie? Którzy podniosą do góry jakość naturopatii, żebym do tych osób mógł wymyślać. Ja się nie będę uczył naturopatii na głębokim poziomie. Nie mam czasu na to. Ogarniam co innego. Ja ogarniam to. Tu ogarniam chiropraktykę w ciele. Dlatego przychodzicie do mnie, wiem co nacisnąć, tak? Czasami zaboli coś tam, coś tam, coś tam, poprzesuwam i tak dalej. Tu ogarniam, uważam, że genialnie. Tu pracuję nad umysłem, żeby wam pokazać, że można, a tu jest kosmos. Dotykamy kosmosu. Tylko uwaga, uporządkuj ciało. Nie wierzę w odjechanych ludzi, którzy mówią, że my tylko fajnie myślimy, afirmuj i tak dalej, a tu jest syf. Nie wierzę. Nazywa się to, dla tych, którzy pyta, piszą, wysubtelnienie ciała. Nie ma takiego słowa, którego, tego słowa potocznie używanego, my go w ogóle nie używamy. Eee, natomiast mi to przyszło i wiele osób mówi, powtórz, rozwiń, wysubtelnij ciało. Ciało, ciało, wysubtelnij. Tak to nazywam. Co to znaczy wysubtelnić? Co to znaczy subtelność? Pierwsze skojarzenie.
Delikatnie.
Delikatność. Czyli możemy więcej czuć? Tak?
Chłonąć.
Chłonąć. Powiedzieliśmy wcześniej, gdzie są te twoje myśli? Będę, teraz będę, że tak powiem, ironicznie kpił, ale cię zainspirował.
Między uszami.
Między uszami, dobra? A jak odbierasz myśli?
Nie wiesz.
Trudne pytanie.
Trudne pytanie. To teraz się zastanowicie. Teraz pozmieniano nam anteny na dachu, tak? Pozmieniano nam. To są takie okrągłe talerzyki. Pamiętacie stare anteny? Słupek? Taki druciak?
Tak.
Tak? Ktoś z was ma kręgosłup?
Wszyscy.
Ktoś ma żebra? Czym się to różni od, tej, od tamtej anteny?
Raczej.
I podłączone jest do komputera, biokomputera. Pytanie? Dlaczego mieć, trzeba mieć posprzątane ciało?
Żeby pobierać myśli. Żeby zbierać myśli.
Żeby biokomputer dobrze działał.
Żeby sczytywał w pełnym spektrum możliwości. Masz syf, masz w wynikach błędy. Proste? Rozumiecie, dlaczego ważyłem kiedyś dziewięćdziesiąt osiem, teraz waży, dziewięćdziesiąt osiem, teraz ważę osiemdziesiąt trzy? Dlaczego tak pedantycznie dbam? Dlatego przy-, przycisnąłem, dlaczego poszedłem do naturopaty, dlaczego poszukałem naszej koleżanki z Poznania, która nakłuwa pięknie igiełkami, jest mistrzynią, jest nauczycielem a, akupu-, akupunktury. Rozumiecie, czemu szukam wszystkich metod? Sam sobie nie zrobię chiropraktyki. Szukam innych osób, które mi pomogą. Jak nie wiem, czasami kogoś odsyłam, ktoś mówi, co mam do zrobienia? Mówię, sio, do Poznania, ponakłuwać i tam nie grzebcie więcej w tym organizmie. Nazywam to korektą. Nikogo nie naprawiam, nikogo nie leczę. Nazywam to tylko korektą. Skoryguj. Jak ktoś będzie u mnie, nacisnę nogę, nacisnę rękę, pójdzie prąd. Kurna, ta ręka dzisiaj była, tak? Nacisnąłem w jeden punkt. Przecież nie robiliśmy żadnej operacji. Odblokowaliśmy punkt, poszedł prąd, trz, ciało się samo naprawia. Czemu? No bo było w nim radość. Ktoś doświadczył emocji piękna? Czyli doświadczył tego, do czego to ciało służy. Rozumiecie mnie? Fajne? W sposób nadzwyczajny.